W latach 90. i na początku XXI wieku w polskiej telewizji emitowane były najróżniejsze anime. W tym filmie zajmę się seriami z gatunku shoujo. Przy wyborze anime kierowałem się dwoma kryteriami: czy seria jest adaptacją mangi oraz czy jest oryginalnym tworem. Kolejność serii jest alfabetyczna. Bia, Czarodziejskie Wyzwanie była emitowana przez stację Polonia 1 i Super 1 z włoskim dubbingiem. Polskimi lektorami dla tej serii byli Mirosław Skibiński i Agnieszka Rogińska.
B B E O B B B B E U B B B B B C A C K C C I K C C C O K C C K C U Q K C C K Q.
E così tu mi sfidi ad imitare Bia ed a fare qualche magia. Io farò sparire un fazzoletto, se non lo trovi vai subito a letto.
Candy Candy była emitowana przez stację Polsat w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym była Danuta Stachyra.
私はキャンディー。一人ぼっちでいるとちょっぴり寂しい。そんな時こういうの、鏡を見つめて笑って笑って笑ってキャンディー。泣きべそなんてさよならね、キャンディーキャンディー。
Sailor Moon, Czarodziejka z Księżyca.
Była emitowana na stacjach Polsat, Polsat 2, TV4 i TV6 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym dla wersji polsatowej była Danuta Stachyra, natomiast dla TV4 byli Stanisław Olejniczak i Jarek Lukomski. Polsat również wyemitował film kinowy Sailor Moon R.
すぐ会いたいよ。泣きたくなるようなムーンライト、電話もできないみんなだって純情どうしよう、ハートは万華鏡。
Czarodziejskie Zwierciadełko było emitowane przez stację Polonia 1 i Super 1 z włoskim dubbingiem. Polskimi lektorami dla tej serii byli Maciej Gudowski i Jacek Brzostyński.
Del re, Stille ancora non lo sa, ma un sogno può diventare realtà. Non è facile Né difficile, forse semplice sarà. Prendi lo specchio magico, fragile, mitologico, simbolo di bellezza e di vanità.
Hallo Sandybell było emitowane najpierw przez stację Porion ze szwedzkim dubbingiem i polskim lektorem, następnie pod nazwą Sandybell na TV Niepokalanów w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem oraz na Polsat 2 pod nazwą Hallo Sandybell, także w oryginalnej wersji z polskim lektorem.
嬉しいことのありそうな日はちょっとおめかし鏡を見るの。硬くならずにそのままで素直なあなたが大好きよ。ハローハローサンディベル。
Hella Super Dziewczyna była emitowana przez stację Polonia 1 z włoskim dubbingiem i polskim lektorem.
Ma due occhioni accesi di blu e un nasino girato all'insù.
Jenny Jenny była emitowana przez stację Polsat 2 i Smyk z włoskim dubbingiem i polskim lektorem.
Vedrai che molta strada farai. Sì, perché il tennis hai proprio nel cuore ormai, Jenny! Jenny, Jenny, al volo colpisci la palla. Jenny, Jenny, ma che talento innato tu hai! Jenny, Jenny, con te ogni incontro si infiamma. Oh, Jenny, Jenny, chissà se un giorno ti fermerai. Nei tuoi occhi c'è già chi il tuo cuore conquisterà. A quel punto non so se ancora in campo ti troverò. Jenny, Jenny, al volo colpisci la palla.
Lulu i Cudowny Kwiat była emitowana przez stację Polsat 2 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem.
をもたらすと言われてる。どこかでひっそり咲いている花を探して、花を探しています。
コスモスは帽子に似合う。タンポポはお昼寝枕。アカシアのアーチを抜けて歩いて行きましょう。私は花の子です。名前はルンルンです。
Magiczne Igraszki były emitowane przez stację Polonia 1 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym były Elżbieta Groszek i Agnieszka Rogińska.
タマラフランパ、不思議な二人。おてんばmajokkoチックル、ラッキーペアのジーコ。二人で一組いたずら仲間。イェイ。
Maluda. Walentynkowa przygoda.
Była emitowana przez stację TVP Regionalna w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym była Katarzyna Tokarczyk. Opening i ending opracowano w polskiej wersji wokalnej.
Jesteś samotna, lecz tak nie musi być, bo jestem przecież ja. Jeśli chcesz, przytulę cię. Nasze serca połączyć w jedno chcę.
Moa Dama była emitowana przez stację Polsat 2 i Polsat Junior w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem.
夢を見るたびいつか変わってゆくなら未来のすべて僕に預けて Lady。
Mikan, pomarańczowy kot.
Był emitowany przez stację TVN z polskim dubbingiem.
Gdy was widzę, gadam wciąż co dnia, to mój styl. Poza tym złotym jestem kotem.
Pojedynek aniołów był emitowany przez stację Polonia 1 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym był Jacek Brzostyński.
光照り返す夏の川へ、今日も飛ばす紙飛行機。
Przygody Sherlock Holmes był emitowany przez stację Nasza TV, TMT i TV Niepokalanów.
ある種の勘よ、心のひらめきよ、女の子にはなんとなくわかるのよ。小鳩が首をかしげるように、私の胸のペンダント光ってる。あなたのことを知りたいの、秘密の扉開けたいの。
Przygody Księżniczki był emitowany przez stację Porion, następnie na TV Puls pod inną nazwą Księżniczka i Żebrak, jednakże wyemitowano tylko niektóre odcinki.
誰にも言わない秘密なの。赤いマントひらひら、馬を飛ばす王女それ。
Non vuole monellerie,
Sally Czarodziejka.
Była emitowana przez stację Polonia 1 i Super 1 z włoskim dubbingiem. Polskimi lektorami dla tej serii byli Jerzy Rosołowski i Jacek Brzostyński. Sally Czarownica była emitowana przez stację Polsat 2 i Nasza TV w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym była Danuta Stachyra.
魔法の国からやってきた、ちょっとチャームな女の子。
Skrzaty z Wyspy Lee były emitowane przez stację Polsat 2 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem.
山のちびキラキラと朝露浴びて、水車のリズムに合わせて踊る、まるでタンポポの。
Superświnka była emitowana przez stację TVN i Fox Kids z polskim dubbingiem. Była to wersja amerykańska tego anime.
Zobaczy ją w mig. Super, super Kik. Super, super Kik. Super, super Kik.
Syrenka Mako była emitowana przez stację Polonia 1 i Super 1 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym były Elżbieta Groszek i Agnieszka Rogińska.
青い瞳に涙が光り、白い素足に血がにじむ。そんな時そんな日は震えるこの手で押さえても一粒涙がこぼれちゃうのよ。
Tajemnice przeszłości były emitowane w wersji oryginalnej przez stację Canal Plus, jednakże tylko seria OVA z polskimi napisami oraz przez stację Hyper, seria OVA z polskimi napisami i seria TV z polskim lektorem.
もう一つの世界、愛しい人のために今何ができるかな。叶わない夢はないよ、まっすぐに信じた時だって愛は救いだと思う。
Vampire Princess była emitowana przez stację Hyper w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem. Wojowniczki z Krainy Marzeń były emitowane przez stację RTL 7 i TVN 7 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym był Mariusz Siudziński. Wróżka z Krainy Kwiatów była emitowana przez stację Smyk, Polsat 2 i Polonia 1 w oryginalnej wersji językowej z polskim lektorem, którym był Henryk Pijanowski.
声を聞いたのよ。とても綺麗な歌をありがとう。花が咲いてること、風が優しいこと。